Dzisiaj chciałam poruszyć temat życia i śmierci, życia po śmierci, w pismach świętych wielkich światowych religii, judaizmu, chrześcijaństwa, islamu oraz wiary bahá'í. Zobaczymy, co te pisma święte mówią na temat śmierci, życia, wieczności, rozwoju duszy. Zapraszam. Pan jest moim pasterzem. Nie brak mi niczego. Orzeźwia moją duszę, wiedzie mnie po właściwych ścieżkach przez wzgląd na swoje imię. Chociażbym chodził ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Tak, dobroć i łaska pójdą w ślad za mną przez wszystkie dni mego życia i zamieszkam w domu pańskim po najdłuższe czasy. I wróci się proch do ziemi, tak jak nią był, a duch powróci do Boga, który go dał. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Idę przecież przygotować wam miejsce, a gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. Znacie drogę, dokąd ja idę. Bądź wierny aż do śmierci, a dam ci wieniec życia. Każda dusza zakosztuje śmierci, potem do nas zostaniecie sprowadzeni, a tych, którzy uwierzyli i pełnili dobre dzieła, umieścimy w ogrodzie, w komnatach, gdzie w dole płyną strumyki, oni tam będą przebywać na wieki. Jakże wspaniała nagroda trudzących się, tych, którzy byli cierpliwi i zaufali swojemu Panu. Życie tego świata jest tylko zabawą i grą, a zaprawdę siedziba ostateczna jest prawdziwym życiem. Gdyby oni wiedzieli. Śmierć, posłaniec radości, otwiera drzwi do wiecznego życia we wszystkich światach Boga.
O Synu Najwyższego, śmierć przeznaczyłem dla Ciebie jako radosną nowinę. Czemu się smucisz z jej przyczyny? Światło stworzyłem, by Cię oświecać. Czemu się przed nim zasłaniasz? Śmierć przynosi każdemu ufnemu wyznawcy kielich, który zaprawdę jest życiem. Przynosi ona radość, daje szczęście, obdarza darem życia wiecznego. Pana służebnico Boga, choć strata syna zaprawdę rozdziera serce i wykracza poza granice ludzkiej wytrzymałości, to osoba, która wie i rozumie, ma pewność, że syn nie został utracony, lecz przeszedł z tego świata do innego i odnajdzie go ona w boskiej krainie. To ponowne spotkanie będzie wieczne, podczas gdy w tym świecie rozłąka jest nieunikniona i przynosi ze sobą palący ból. Chwała niech będzie Bogu, że masz wiarę i zwracasz twarz do wiecznego królestwa i wierzysz w istnienie niebiańskiego świata. Nie bądź zatem niepocieszona, nie martwiej, nie wzdychaj, nie rozpaczaj i nie szlochaj, gdyż wzburzenie i żałoba mają głęboki wpływ na jego duszę w boskiej krainie. To ukochane dziecko zwraca się do ciebie z ukrytego świata. O ty, droga matko, dziękuj boskiej opatrzności, że zostałem uwolniony z tej małej i ponurej klatki i jak ptaki łąk poszybowałem do boskiego świata, świata, który jest rozległy, świetlisty, wiecznie radosny i szczęśliwy. Nie rozpaczaj zatem, o matko, i nie bądź zasmucona, nie jestem utracony, nie zostałem unicestwiony ani zniweczony. Zrzuciłem śmiertelną formę i wzniosłem mój sztandar w tym duchowym świecie. Po tej rozłące nadejdzie wieczne towarzyszenie. Znajdziesz mnie w niebiosach Pana, zanurzonego w oceanie światła. Jeśli chodzi o pytanie, czy dusze rozpoznają się w świecie ducha, jest to pewne, gdyż Królestwo jest światem wizji, gdzie wszystkie ukryte rzeczywistości zostają objawione.
Miłość odczuwana do bliskiej osoby nie zostanie zapomniana w świecie królestwa. Tak samo nie zapomina się życia przeżytego w materialnym świecie. Sądzić, że po śmierci ciała duch ginie, jest to jak wyobrazić sobie, że ptak w klatce zginie, jeśli klatka zostanie rozbita. Choć ptak nie potrzebuje obawiać się niczego, jeśli klatka będzie zniszczona. Ciało nasze podobne jest do klatki, a duch do ptaka. Jeśli się klatkę rozbije, ptak pozostaje przecież żywy. Czucie jego będzie nawet silniejsze, postrzeganie lepsze, a radość głębsza. Dlaczego się smucisz? Ta rozłąka jest tylko czasowa. To oddalenie i żałość odliczane tylko przez dni. Odnajdziesz go w Królestwie Boga i połączycie się na wieczność. Związek fizyczny przemija, lecz duchowe połączenie istnieje wiecznie. Kiedykolwiek wspomnisz ten nieśmiertelny i niekończący się związek, znajdziesz pociechę i spokój. Przejdźmy teraz do Twojego pytania dotyczącego duszy człowieka i jej przetrwania po śmierci. Wiedz prawdziwie, iż dusza po odłączeniu się od ciała będzie dalej czyniła postępy, póki nie osiągnie obecności Boga w stanie i w warunkach, na jakie nie mogą wpłynąć ani bieg wieków i stuleci, ani też zmiany i przypadki tego świata. Będzie trwała tak długo, jak Królestwo Boga, Jego supremacja, Jego władza i potęga trwać będą. Objawi znaki Boga oraz Jego atrybuty, odsłoni Jego dobroć oraz szczodrość. O słudzy moi, nie martwcie się, jeżeli Bóg objawił rzeczy sprzeczne z waszymi życzeniami. Czekają was bowiem dni, z pewnością dni błogiej radości i niebiańskiej rozkoszy.
Odsłonięte zostaną przed waszymi oczyma święte światy, pełne duchowej wspaniałości. Za sprawą Jego przeznaczenia w tym i w przyszłym świecie korzystać będziecie z ich dobrodziejstw, brać udział w ich radościach i przypadnie wam w udziale część ich ożywczej łaski. Osiągniecie bez wątpienia każdy z nich. Na początku swojego ludzkiego życia człowiek był embrionem w łonie matki. Tam otrzymał zdolności i talenty potrzebne w rzeczywistości ludzkiej egzystencji. W tym stanie ograniczenia zostały mu nadane siły i moce niezbędne dla tego świata. Żyjąc na tym świecie, człowiek potrzebuje oczu, potencjalnie otrzymał je w tamtym. Potrzebuje uszu, dostał je tam, gotowe do swej nowej egzystencji. Zdolności wymagane w tym świecie zostały mu nadane w łonie matki. Zatem w tym świecie musi się on przygotować na następne życie. To, czego będzie potrzebował w świecie królestwa, musi zdobyć tutaj. Tak jak będąc w łonie matki przygotował się poprzez nabywanie sił koniecznych w tej sferze egzystencji, podobnie moce niezbędne dla istnienia duchowego musi potencjalnie osiągnąć na tym świecie. Niezbadana boska mądrość tkwi u podstaw takich rozdzierających serce zdarzeń. Podobne jest to do ogrodnika przesadzającego młody i delikatny krzew z wąskiego miejsca na szerokie pole. To przesadzenie nie powoduje więdnięcia, uschnięcia czy zniszczenia rośliny, lecz sprawia, że rośnie ona i pięknieje, nabywa świeżości i delikatności, kwitnie i owocuje. Ogrodnik dobrze zna ten tajemny sekret, podczas gdy ci, którzy nieświadomi są tej hojności, myślą, że w złości swej i gniewie wyrwał on roślinę z korzeniami. Lecz dla tych, którzy są świadomi, ten ukryty stan rzeczy jest oczywisty, a to z góry przeznaczone Zarządzenie uważają za łaskę. Nie bądźcie zatem strapieni ani pogrążeni w smutku. Jeśli chodzi o pytanie, czy dusze rozpoznają się w świecie duchowym, jest to pewne, gdyż Królestwo jest światem wizji, gdzie wszystkie ukryte rzeczywistości zostają objawione. Tajemnice, których człowiek nieświadomy jest w ziemskim świecie, odkryje w świecie niebiańskim i tam powiadomiony zostanie o tajemnicy prawdy, a tym bardziej rozpozna lub odnajdzie osoby, z którymi obcował. Bez żadnej wątpliwości święte dusze, które posiadają czysty wzrok i obdarzone są widzeniem wewnętrznym, zapoznają się w Królestwie Światła z wszelkimi tajemnicami i dążyć będą do łaski poznania istoty każdej wielkiej duszy. Oglądać będą nawet jawnie piękno Boga w owym świecie. Prorocy i posłańcy Boga wysłani zostali wyłącznie w tym celu, by prowadzić ludzkość na prostą drogę prawdy. Objawienie przez nich przyniesione służy wychowaniu wszystkich ludzi, by w godzinę śmierci w największej czystości i świętości oraz całkowicie odwróceni od świata mogli oni wznieść się do tronu Najwyższego. Światło, jakim promienieją ich dusze, odpowiedzialne jest za ulepszenie świata i postęp jego ludów. Zaświaty tak się różnią od tego świata, jak ten odmienny jest od świata dziecka, w czasie, gdy przebywa ono jeszcze w łonie matki. Kiedy dusza dostąpi obecności Boga, przyjmie formę, która najbardziej przystoi jej nieśmiertelności i jest godna jej niebiańskiej rezydencji. O mój Boże, o Ty, który odpuszczasz grzechy, rozdajesz dary i usuwasz nieszczęścia, zaprawdę błagam Cię, abyś przebaczył grzechy tym, którzy opuścili ziemską powłokę i wstąpili do świata duchowego. O mój Panie, oczyść ich z przewinień, rozwiej ich smutki i zamień ich ciemności w światło. Spraw, aby wkroczyli do ogrodu szczęścia, obmyj ich najczystszą wodą i pozwól, aby oglądali Twoje wspaniałości na najwznioślejszej górze.